Siemaneczko, witam was tutaj BUCH BLANTOWSKI z nowym filmikiem z G T A pięć, a dzisiaj na poważnie. Fala banów narobiło się bez lipy. No i część z was pewnie już się zapoznała z tematem, bo widzi ten komunikat: na stałe zostałeś zablokowany z G T A Online. Oh no. Mordo na zawsze. Forever. Miało być tak pięknie, a zostałeś ujebany. <laughs> Nie no dobra, na poważnie, no ale nawyrabiało się, fala banów poleciała. Xbox One, P S pięć, nowa generacja P S, kurwa piątki, Xboxy S. Narobiło się, co? Co wy na to? <laughs> No niezła lipa. No a teraz trochę może dobrych wieści, nie przejmujcie się, jeżeli nie macie, e, kopiowanego konta, to wasze konto powinno nie zostać zbanowane, czyli nie dostaniecie bana, nawet jak macie konto, które było kopiowane, a graliście nad nim od dłuższego czasu, też takie bany na pewno nie powinny polecieć. Dobra, to byłoby na tyle. Nie było za wesoło, ale było śmiesznie. Zostaw łapę. Do następnego. Elo.